Co, już?
Tak.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, Pan Paweł przyjechał mnie i zmobilizował do tego, żeby pożegnać się z tym światem. Wiele już mówiłem, było sfilmowane, napisane, więc bez jakiegoś głębszego wnikania w te treści, które głosiłem. Niczego sobie na dzisiaj nie zapisywałem. Po prostu błagałem Ducha Świętego, aby pokierował moimi myślami. Co chciałbym jeszcze powiedzieć ludziom tym zachrypniętym głosem, zanim Pan Bóg nie odwoła mnie z tego świata. 7 lat temu przeszedłem cięższą chorobę, zatrucie całego organizmu. Przez 2 tygodnie mnie ratowali, wlewając w moje żyły, co im przyszło do głowy. No i od tamtej pory już nie doszedłem do siebie. Widzicie mnie jako starego dziadka, który cieszy się tym, że zbliża się odlot do nieba. Mówię nieraz, że bilet mam już w garści, że jestem na lotnisku, ale jeszcze nie została wpisana tam godzina odlotu. Teraz więc pozwólcie, że podzielę się z wami tym, co jeszcze chciałbym na końcu powiedzieć. Nie patrzcie na moje zęby. Pokażę wam, że mam je wszystkie. Tylko Ileś lat temu zasnąłem na klęczniku i padając na plecy ściągnąłem go na siebie i uderzyłem z całej siły w zęby, w szczęki i to pół mostu wbiło się i tak już pozostało, ruszają się jak staremu koniowi zęby, ale muszą do końca wystarczyć. Jestem teraz sam, do ludzi rzadko się odzywam, codziennie i sam w kaplicy przy ołtarzu z woli mojego biskupa, bo nie chciał, żebym kontaktował się z ludźmi, żeby ich nie zakazić błędami, które głoszę, jak stwierdził. Więc nie mając do kogo mówić, jestem ciągle zachrypnięty. Moje gardło jest w zasadzie nieużywane. Widzicie mnie w domu rodzinnym, w którym osiadłem po uzyskaniu dyplomu doktora teologii dogmatycznej, mariologii. Ten dom został wybudowany przez mojego ojca tutaj w gnieździe rodzinnym z okresu przedwojennego, a pół kilometra stąd osiadł mój pradziadek, który przywędrował z nieznanej nam okolicy i jako młynarz wybudował młyn na rzece Muchawce. Czyli pradziadek to jest okres rozbiorów. Ten dom, w którym w tej chwili jestem, mieszkalny, został wybudowany obok domu drewnianego, w którym się wychowałem od trzeciego roku życia. Tu właśnie przeżywałem, w tym prawie miejscu, gdzie teraz siedzę, tyle że w podpiwniczeniu, trzęsienie ziemi spowodowane uderzeniem w ziemię asteroidy. Tego domu jeszcze wtedy w planie nie było. Była tutaj piwnica sklepiona, przysypana ziemią. A ja już siedziałem tu w podpiwniczeniu i przeżywałem straszliwe kołysanie się całego domu.
I wstrząsy, takie jakby burzące wstrząsy, naruszyły fundament tego domu. Także w moim życiu od samego początku teraźniejszość była wymieszana z przyszłością. Pierwsze wspomnienie, jakie w ogóle z ziemi wyniosłem, zapisało się w mojej pamięci, to wspomnienie z nieba. Kiedy byłem bardzo małym dzieckiem, może mogłem mieć 3-4 lata, Matka Boża w nocy wzięła mnie na ręce, przytuliła do serca i zaniosła wprost przed oblicze Boga Ojca. Pan Jezus mówi, że Ojca nikt nie widział, tylko Syn i ten, komu Syn zechciał objawić. Więc z jakichś sobie znanych powodów Pan Jezus chciał mi objawić Ojca. I od tamtej pory całe moje życie to jest marsz przez ziemię do domu Ojca. Nazywam go moim olbrzymem, kochanym olbrzymem, ponieważ takim go właśnie widziałem. Nie będę tu teraz wracał do tego, co już opowiadałem, co opisałem. Tęsknię za tym jego obliczem i w każdej chwili jestem gotów opuścić ziemię, gdy on tylko mnie zawoła. Leży tutaj przede mną jako świadek tych przygotowań, które podejmowałem. Może dzisiaj jedno z tych ostatnich przygotowań, ten film. Księga Duchowej Łączności. Ma 400 kart. Wyobraziłem sobie, że ci, którzy przybędą na mój pogrzeb i później będą tu się pojawiać, będą mogli wpisać do niej jakąś swoją myśl, jakąś prośbę, które z nieba zostaną odczytane i zaniesione właśnie przed oblicze Boga Ojca, przed Jego tron. Wtedy zostały w niebie powierzone mi zadania, które miałem w życiu swoim wypełnić. Jednak z woli Bożej zapomniałem, jakie słowa mi zostały powiedziane na oczach aniołów i świętych. Widziałem ich wszystkich otaczających tron Ojca.
Żebym nie wynosił się nad innych, nie nadymał się pychą, Bóg dawał mi tylko minimum tego, co miało służyć do wypełnienia mojej misji. A więc i gdy około 1983 roku, jak to już wiele razy opisywałem, Jezus zasiadający na obłokach z wielką mocą i chwałą w otoczeniu milionów aniołów, powołał mnie przed swój tron i dał mi świadomość, że tak właśnie spotka się ze wszystkimi mieszkańcami ziemi. Ukrył przede mną szczegóły tego spotkania. A więc zachowałem w pamięci tylko samo zakończenie. Nasz Pan był pełen radości, uśmiechnięty. Było to bardzo szczęśliwe spotkanie. I prawdopodobnie nie chciał, żeby ten pierwszy etap sądu ostatecznego, bo tak właśnie miałem pouczenie 35 lat później, co to było, nie chciał, żebym podawał ludziom szczegóły, prawdopodobnie dlatego, że każdy będzie przeżywał je na swój własny sposób, czysto indywidualny. Każdy ma inną drogę, inne koleje życia, a więc i inne okazje do zasług i do grzechów niestety. Każdy będzie osądzony według swojego własnego życia. Gdybym dzielił się z innymi tym swoim przeżyciem sądu szczegółowo, to by mogli inni powiedzieć, o, to nie ma się czym przejmować, skoro to Bóg jest taki łagodny, uśmiechnięty, to nie warto aż tak się przygotowywać do tego, jak ktoś by chciał nawoływać. Więc przypuszczam, że to jest ten powód, dla którego zapamiętałem tylko samo zdarzenie bez szczegółów. Zanim do tego doszło, wspomnę tylko, że tu właśnie w tej wsi, 4 kilometry od Siedlec, przeżywałem swoje dzieciństwo i młodość, żyjąc jednocześnie w dwóch światach.
Pierwszy świat to ten, który przemierzałem swoimi stopami dziecka, młodzieńca. A drugi to ten wewnętrzny, który przynosił mi wiele Bożych pouczeń, obrazów, z którymi z nikim się nie dzieliłem, bo raz kiedy zacząłem o tym mówić, to mnie wyśmieli i już więcej nigdy do tego nie wracałem. Zresztą mogłem myśleć, że wszyscy to widzą. A więc, gdy patrzycie w tej chwili na mnie, to sobie pomyślcie, mamy przed sobą świadka raju, który Bóg chce stworzyć na końcu czasów. Czyli tak ziemię oczyści, opróżni w sposób niesamowicie bolesny, wstrząsami, ogniem, wodą, może i wojnami, jakimiś trupionkami, które ktoś nazywa szczepionką. Opróżni ze wszystkiego, a na końcu ze wszystkich, którzy nie nadają się do tego nowego raju. Jak piękny ma być, jak niesamowicie uduchowiony ma być każdy człowiek, tego nie potrafię opisać swoimi słowami. W tym trzeba być. Podobnie jak nieba nie da się opisać jego atmosfery, tak samo i tego raju. Zachowałem go w pamięci i myślałem, że do niego wejdę. Jednak nie jest to wolą Bożą. Nie wiem, ile miałem wtedy lat, może około 10. Bóg pokazał mi, że zostałem, jakby to powiedzieć, schwytany przez chyba trzech mężczyzn i poprowadzony na śmierć tu właśnie, w tym miejscu. Kiedy się tego przestraszyłem, Bóg mnie zapewnił, że gdy będzie zbliżać się moje odejście z tego świata, da mi wtedy przyjaciół, którzy pomogą mi się do tego przygotować, więc nie muszę się o nic martwić.
Zgodziłem się więc na to, określę to jednym słowem, męczeństwo. I bardzo pragnę dojść do swojego kresu jak najszybciej, żeby w tym ostatnim momencie życia wspiąć się na sam szczyt miłości, na który człowiek w ogóle wspiąć się potrafi. Tęsknię za tym momentem i każdego dnia, mówiąc Bogu, oto jestem, biorę taki krzyż, jaki mi dajesz. Mówię też, że czynię to do ostatniej kropli krwi i do ostatniego oddechu. I przypuszczam, że ta chwila się zbliża, tym bardziej, że także Polska potrzebuje mojej ofiary. Do 15 sierpnia tego roku złożyłem ją Bogu za iskrę z Polski, za ten ruch dziesiątków tysięcy ludzi, który zrodził się właśnie tutaj w tej wsi i rozszedł się po świecie wśród Polaków. Ale 15 sierpnia tego roku dodałem jeszcze inny motyw męczeństwa. Za moją ojczyznę. I gdy teraz widzę rozwój wydarzeń, tym bardziej on mi potwierdza, że moja ofiara jest Bogu potrzebna. Ale nie chcę mówić zbyt wiele o sobie. Chodzi o tę misję, którą Bóg mi powierzył. Jest nią przygotowanie ludzi, na ile to tylko możliwe, do tego, co sam przeżyłem i co do czego nie mam najmniejszej wątpliwości, że będzie to sąd ostateczny. Jeszcze do 2018 roku, do 7 grudnia, byłem, tak jak chyba wszyscy ludzie, przekonany, że jak ostateczny to musi być na końcu świata. Bo jak inaczej? Stąd też, nie mając światła pod tym względem, gdy mówiłem komukolwiek o tym pięknym, zbliżającym się świecie, raju, o swoich przeżyciach, wzruszali ramionami i śmieli się ze mnie, mówiąc, że on to tylko o końcu świata.
Tak dowcipnie jakiś ksiądz powiedział, co 2 lata koniec świata u niego. No i tak dzisiaj wszyscy myślą, że Pan Jezus, kiedy powiedział, że przyjdzie z mocą wielką w swoim majestacie w otoczeniu aniołów świętych na sąd, że uczyni to na samym końcu istnienia ziemi. Ale właśnie tutaj przyszło światło, jak powiedziałem, po 35 latach od tamtego pierwszego przeżycia spotkania z Jezusem tronującym i sądzącym. I to światło było absolutnie wyraźne. To, co przeżyłeś 35 lat temu, to nic innego, tylko pierwszy etap sądu ostatecznego. Potem, wkrótce potem, bo już 2 lutego 2019 roku w nocy dane mi było przeżyć drugi etap sądu, który mają być 3 dni ciemności. Też to opisywałem szczegółowo, jak to wszyscy, którzy będą modlić się w zamknięciu na całym świecie, nagle zostaną wezwani trąbą anioła i potężnym głosem do pojednania się z Bogiem, a za chwilę do pojednania się z ludźmi. I to właśnie będzie moment, który zadecyduje o tym, że ci właśnie ludzie przejdą przez coś w rodzaju czyśćca bardzo bolesnego. Też to opisywałem. I dana im będzie łaska tej ocalałej reszcie ludzkości wejść do nowego świata, do tego raju. A co z resztą? Wszyscy, którzy albo się zbuntują przeciwko Bogu już na pierwszym etapie na sądu, na tym sądzie szczegółowym i powiedzą: odrzucam Cię, nie chcę, wybieram piekło, zostaną prawdopodobnie z tej ziemi zabrani, kiedy wyraźnie to uczynią, odwrócą się od Boga, nie zechcą przyjąć Jego miłości i propozycji, może byś jeszcze zmienił swoje życie. A pozostali, którzy w tym duchu przetrwają do 3 dni ciemności, właśnie wtedy zostaną zabrani do piekła.
A więc to, co mówił Pan Jezus, że na końcu czasów każe powierzeńcom, żeby oddzielili plewy od ziarna, czy też żeby oddzielili kąkol od pszenicy, to właśnie będzie to będzie nie obrazowo mówiąc postawienie na prawicy i na lewicy, wy do piekła, wy do raju czy do nieba, ale właśnie to nastąpi wtedy. I ziemia opustoszeje ze wszystkich, którzy nie będą się nadawali do nowego świata. I dodam jeszcze, ze wszystkiego, absolutnie wszystkiego, co nie będzie się nadawało do tego raju. Znikną całe domy z mieszkańcami, jakieś ogromne fabryki, rafinerie, elektrownie, całe miasta, które się rozsypią w czasie uderzenia asteroidy. Właśnie w tym dzisiejszym pożegnaniu ze światem chcę ostrzec, że jeżeli ktoś jako mieszkaniec miasta doczeka tego dnia, czy tych dni, kiedy na świecie rozlegnie się krzyk, olbrzymia asteroida zbliża się do Ziemi. Widziałem ją z bliska. Widziałem później, że była nad samym horyzontem tak jasna, nawet jaśniejsza niż słońce w południe. Tutaj nadlatywała od wschodu. Jeżeli to usłyszycie, uciekajcie absolutnie z miast, bo z nich nic nie zostanie, zamienią się w stos gruzów. Będzie ziemia do tego stopnia się trzęsła, kołysała, że nawet nikt nie utrzyma się na nogach. No więc wracam do samej paruzji. Słowo to znaczy objawienie się Jezusa. To objawienie nastąpi nagle, nieoczekiwanie, przyjdzie jak błyskawica, od razu widoczna na wschodzie i na zachodzie. Gdy więc pojawi się na ziemi Antychryst, to jest w Bożym planie, i będzie chciał udawać Jezusa, Nie będzie przyciągał do siebie swoją postawą, swoimi fałszywymi cudami, których moc otrzymał od szatana. Będzie pociągał całe masy wśród nich, nawet i biskupów pewno, księży. Pan Jezus powiedział, nie idźcie za nimi, za tymi, którzy będą próbowali mnie, użyję tego słowa, małpować. Kiedy powiedzą wam, oto tu jest, oto tam, nie biegnijcie, bo przyjdę nagle jak błyskawica, widoczna od razu na wschodzie i na zachodzie. I to będzie nasze spotkanie. Można przypuszczać, że Żydzi przygotowują już się bardzo konkretnie do nadejścia Antychrysta. Chcą mu przygotować tron, chcą mu przygotować świątynię. Na ile im będzie dane ją wybudować, to tylko Bóg wie. Ktoś mówi, że tylko do połowy zdążą. Zobaczymy. Jak pożyjemy, to zobaczymy. Ale o tym myślą, o tym marzą i na to się nastawiają. I teraz sprowokowali, no może powiem inaczej, urządzili całą tę inscenizację napadu na swój kraj w tym celu, żeby mieć pretekst do starcia z światem muzułmanów. Jeżeli do tej wojny nie doprowadzą, no to nie będą mieli pretekstu, żeby zburzyć kopułę skały w Jerozolimie, wybudowaną na miejscu, gdzie Abraham składał ofiarę z Izaaka i gdzie dawniej była ich świątynia. Z czasów jeszcze Salomona, początek i był. A więc marzę o tym, żeby to dla nich straszne, nie do przyjęcia miejsce oczyścić.